Pięć polskich słów, które wychodzą lub wyszły całkowicie z użycia, ale ja bardzo chciałabym, aby powróciły do naszego codziennego języka. To jest ten moment, by mnie zaobserwować po więcej językowych ciekawostek. Słowo numer jeden to dojutrek. Oj, zdarza mi się być takim dojutrkiem, a właściwie to dojutrką. Dojutrek jest to osoba, która odkłada robienie rzeczy na później. Dzięki temu, że to słowo brzmi odrobinę jak zdrobnienie, to automatycznie ma ono aurę takiego miłego, ciepłego słowa. Mega ładniuchne słowo. Słowo numer dwa to wiktuały. Jest to rzecz jasna pożywienie, żywność. I jeszcze czasami zdarza się gdzieś usłyszeć to słowo. Ale kiedyś istniał też czasownik wiktować, czyli po prostu karmić kogoś. I nie wszyscy wiedzą, że od tego właśnie słowa pochodzi słowo wikt w powiedzeniu wikt i opierunek. Słowo numer trzy to żardiniera. Przyznaję, że do niedawna nie wiedziałam, że takie słowo w ogóle istnieje, ale gdy tylko się o nim dowiedziałam, to od razu wiedziałam, że trafi na moją listę. Żardiniera, moi drodzy, to taki stoliczek na rośliny doniczkowe. Pochodzi od francuskiego słowa oznaczającego ogród. Zastanawiam się, czy jeśli dzisiaj poszłabym do sklepu z roślinami doniczkowymi i poprosiłabym o żardinierę, to zostałabym zrozumiana. Jestem ciekawa, czy wy kiedyś słyszeliście to słowo. Słowo numer cztery to barwiczka. Barwiczką nazywano kiedyś pomadkę lub róż do policzków. Przepiękne, cudowne, kocham to słowo. Słowo numer pięć to nieprzystojny. Możemy rzecz jasna powiedzieć, że jakiś mężczyzna nie jest przystojny, czyli po prostu jego wygląd nie jest w naszym typie. Ale słowo nieprzystojny było kiedyś używane w znaczeniu niewłaściwy, niestosowny. Po prostu taki, który nie przystoi. Na przykład żart mógł być nieprzystojny albo nieprzystojne zachowanie.